Na ten.
To chodź, zmieniamy się.
Wybiegniemy tyłem. Michał, tyłem wybiegniemy.
Dobra, prowadź, prowadź, prowadź.
Dobra, kto się ze mną zmienia w takim razie na tą pożarniczą?
Art zero osiem pięć.
Słyszałem strzały.
Strzały.
Strzały, strzały.
Tak, słyszałem strzały. Są na obrzeżu zero sześćdziesiąt dwa
Prawej, Tomek, z prawej.
Obejdziemy ich.
zero sto dziewięćdziesiąt pięć.
Dobra, jestem za. Tylko żebyśmy... Ło, ale otwarty terenik. Ja bym stąd spadał.
Lipa trochę.
Ja bym stąd wrócił się.
Dawaj, dawaj, dawaj. Tu zaraz za siatkę się schowamy.
Wycofajcie, nie.
Znowu płocik.
Dobra, idę na wieżę.
Blisko.
Prawej, jest gdzieś tutaj.
Wchodzę na wieżę.
Ktoś wie, do kogo leciały strzały?
Do zombiaków prawdopodobnie.
Prawdopodobnie do zombiaków. Dobra. Wchodzę do wieży.
Dobra, cofamy się to, Michał.
Widzicie, że jakiś padł.
To nie ma sensu. Tu za dużo jest otwartej przestrzeni. Cofamy się na miasto z powrotem.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Okej.
Czy ktoś jest koło wieży?
Ja już weszłem, wchodzę na wieżę praktycznie.
Michał, biją cię. Do kafejki się schowaj z powrotem.
Nie była taka fejka. Tomek, gdzie ty jesteś? Dobra, widzę cię.
Tu.
Leć. O, co chwilę ciebie gubię.
Dobra.
Dobra, i biegnij, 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 ja cię zajmę.
Widzę, widzę na drugim budynku.
Słyszę znowu strzały.
Kto strzela?
Ja strzelam.
Na, na wieży jest. Dobra. Z wieży strzelasz, tak?
Tak. Schował się.
Dobra, widzę cię.
Schował się. Jest na drugiej, dosłownie na drugiej stronie wieży.
Widzę cię, widzę.
Nadążasz za mną, Michał? Nadążasz. Tu jest...
Tak, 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 jestem dosłownie za tobą.
Dawaj, to nie przejdziemy. Musimy biec cały czas tą truszką śmieszną.
Niestety nie jestem w stanie powiedzieć, czy on tam jest, czy, czy...
Tomek, mamy dużo agro niestety.
Wiem, wiem.
Ja mam też spore.
Kafejka przed nami. Chyba? Nie, to nie kafejka.
Dobra.
Dobra, ja się rozglądam za szpitalem.
Cofamy się do kafejki, wybijamy je w kafejce.
Przejdziemy, po prostu przebiegnijmy przez kafejkę, nie traćmy czasu.
Musicie pójść na lewo. Nie.
Ale to i tak się cofamy teraz.
Wow. Dostałem.
Ty, kto to?
Z drugiej, z drugiej wieży biją.
Tomek, kto to?
Z drugiego punktu biją. Mają drugi punkt. Dwóch snajperów.
Mam go.
Słyszę strzały, ale nie widzę skąd.
Ali. To był Ali.
Mamy go, mamy jednego. <laughs> Wybiegł po prostu, zaczął biegać obok nas.
Yy, dawaj do kafejki. Ja muszę się zabandażować.
Dobra, widzę. Musimy stąd spadać.
Przeglądam się za... Ła! Dostałem!
Kitraj się, poczekaj.
Czekaj.
Dawaj na piętro.
Y...
Michał na piętro.
Dobra, nie tracę krwi.
User joined your channel.
Nie.
Cześć, Tura, Spałko.
Siemano.
Widzę go! Widzę ich, widzę ich, są na wzgórzu.
Jestem nieprzytomny, nie jestem w stanie odpowiedzieć.
Nie będę wam zdradzał,
Jest,
Próbuję odwieść ogień,
bo byłem...
jestem namiotu.
ale...
Nie będę wam zdradzał ich pozycji w ogóle, bo byłem przez chwilę u Wojtka.
Znam ich pozycję, widzę.
Nie, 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 widzimy ich.
Mhm.
Ale dostałem.
Ej, Turas?
No.
Korzystam ze wzgórza.
Ty dostałeś free K?
Zostałem?
Free K?
Aha.
Zestrzały.
Za co?
Za to, że jestem dobrym kumplem.
Kolejny
Dostał jeden.
A, to, roz...
strzał.
to rozumiem, że
Wojtek dostał.
Wojtek padł,
W K S.
grasz na serwerze.
ładnie. Już
Dobra.
Słucham?
mają dwóch mniej.
Rozumiem, że grasz na serwerze.
Dwóch mniej. Zostało jeszcze czterech.
Tak, tak. Ale powiem ci...
Drugi również dostał. O
N S.
Dobra, y, Rumun, później
dobra, obaj dostali.
Trzech mniej.
pogadamy.
Trzech mniej. Powtarzam. Trzech mniej.
Wow, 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 uciekam, bo mnie zombiaki biją.
Graty, graty, graty.
Dobra, to Mike, spadamy stąd.
Czekaj, ja poszukam szpitala na mapce. Schowaj się na górę. Ja muszę namierzyć ten szpital, gdzie on jest.
Uciekam do lasu, panowie. Muszę się cofnąć niestety.
sześćdziesiąt na, na sto coś, kurwa, chyba. Tak mówili tam niżej.
Nie, nie mów nam, poradzimy sobie.
Mhm. Ej, Brothan?
Na rondo biegniemy w takim bądź razie.
My coś tam...
Panowie, musiałem się wycofać do lasu z powrotem.
Za moment się wybudzę.
Nie ma
Zaraz.
Jeżeli
Rozumiem, no.
problemu.
coś.
Załataj się.
Dobra.
Oddałem dwa celne strzały. Jeden dorwał Wojtka, drugi dorwał N M S bodajże, tak?
Michał, gdzie jesteś? Dobra.
No, idziemy, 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 idziemy.
Dobra. Yy... Ja będę musiał...
Znowu krwawisz? O nie, to zombiaki.
Ej, ja krwawię. Jezu, jeszcze się nie zabandażowałem.
No, skakuj z powrotem do środka.
Ja też właśnie krwawię.
Dobra, ja będę musiał się ewakuować ze straży. Nie mogę już dłużej
Jestem na piętrze.
Okej, bo pozycja spalona jest, dobra.
tu siedzieć. Wieża...
Na razie się ewakuuj, bo ci nie mogę wsparcia żadnego tutaj ten.
Tak, zaraz zobaczymy, czy zdołam zejść.
Tomek, jestem na piętrze, mów jak chodzisz.
Dobra.
Ja jestem na parterze, dobra, wychodzimy.
Schodzę.
Dobra, wychodzę na drogę.
Chowam się za budynek i się bandażuję.
Jestem za tobą, biegnij.
Przejdziemy nie ten, koło, niedaleko zombiaków. Kurde, nie chcę znowu...
Dobra.
Yy, wracam, wracam na swoją pozycję.
Tu jest bezpieczna pozycja, bo jesteśmy między budynkami.
A, wiesz, oni tutaj teraz mogą tutaj być.
Tędy pobiegniemy.
Panowie, yy, wróciłem na swoją pozycję. Yy, jak coś w odwecie. Czekam tutaj.
A co to jest, kurwa, w ogóle za event?
Dobrze.
Na czym on polega?
Zebranie skrzyni.
Nie wiem, ale jest fajnie.
Mhm.
Mhm. Napierdalacie się.
Jeżeli wypatrzycie jakieś cele, to mówcie, bo na razie tylko dwóch widziałem, bo obu zdjąłem.
Ej, to słuchaj.
Trzech już zdjęliśmy.
To jak wy ich zabijecie, to oni stracą swoje kół, czy ich ten uzdrowi? Przywróci ich z powrotem.
Widzę szpital, widzę szpital, powtarzam, widzę szpital.
Nie bierzemy, no, nie zabieramy.
Uważaj
Chyba.
Ech, boję się lewej strony.
pozycję.
Eee, z prawej, z prawej, z
Przestrzały.
Słyszałem strzał.
prawej!
Słyszę strzały.
Z prawej Tomek był.
Która spadł?
Tak.
Kolejny strzał.
Ach, padłem.
Widzę, ząb- jak zombiaki biegną.
Dobra, ja z...
Do licha, ja nic nie słyszę.
Come on, chodź gdzieś niżej na razie. Nie będziemy przeszkadzać. Jak nie żyje.
A ty ten, a ty grasz z nimi czy nie?
E, zabili mnie, to dawaj na team jeden.
Aha.
Leni padł. Dobra.
User left your channel. User left your channel.
Zabiłem go?
Zostały trzech u nich.
Sorry Michał, że tego nie udało mi się.
Widzę go, widzę jednego.
Muszę nadrobić żarciem.
Chociaż nie jestem pewien, a może?
Gdzie jest?
Momencik.
U nich było sześciu.
Tak, tak, tak.
Zostało... Zostało dwóch.
Widzę, widzę.
Zostało dwóch.
Daję strzała.
Ja jestem koło kościoła, do szpitala podbiegam.
To jest koło kościoła.
Dostał!
Słyszałem strzał. To nie ja.
Dostał, dostał.
Dobra, to wal dalej.
Jeszcze.
E, dziwne dostał, niestety nic się nie, wy- nie pojawiło, nie wiem, czy się wylogował.
Widzę szpital.
No raczej się nie wyloguję na misji.
Nie, to nie szpital.
Rage quit, poszedł rage quit, panowie.
Akurat.
Ktoś się bardzo brzydko wylogował, dostał, dostał w głowę.
Tam masa zombie. Wow.
O, błysło się.
Błysło, mocno błysło. Ale ja nic nie słyszę.
Mam safe.
Masz safe?
O nie, zabrali ten. Zabrali walizkę. Byli szybciej od nas.
Szybko, szybko, szybko.
Dobij go. W takim bądź razie.
Muszą się wrócić, tak?
Musicie mi powiedzieć, gdzie oni są. Spróbuję zdjąć tego, co będzie biegł, ale
W kierunku kościoła?
nie widzę kościoła, widzę tylko i wyłącznie górę.
sto metrów do mety.
Cholera, zombie jeszcze do mnie biegnie. Panowie, musicie teraz biec.
Podaj mi...
Jednego zdjąłem, ale rage quitował, wyszedł od razu z gry, jak tylko oberwał.
Dobra. Tylko nie wiem, w którą stronę on uciekł. Gdzie jest meta? Aaaa.
Cholera, to zombie.
A,
Mieli przewagę, że było ich więcej. A my się skupiliśmy na ich ubijaniu.
ta. O, się wpakowałem. Ty, a ja widziałem ten szpital.
Dobra, to do lobby wychodzimy, tak?
Wow, już mnie,
Ja dobiegłem do niego.
Your channel.
już mnie biją.
Ale nie znali kodu do sejfu.
<laughs>
Panowie, jedno pytanko. Jedno pytanko. Kto rage quitował?
Bezsenny chyba wyszedł. Bo go za późno, już chyba za późno im kazali iść.
Nie.
Ty, ale nas było tylko czterech, major, ty poszłeś do nich.
No właśnie w pewnym momencie, jak ty żeś powiedział
No.
Ilu was było?
start, to chwilę później on się ewakuował, nie?
Czterech.
Ale nam wypadł później e, bezcenny.
No, mówię o bezsennym, nie? Powiedział start, napisał, kilka minut później wyszedł.
Ale was było czterech i nas było czterech na T S-ie.
Ale my za to nie możemy odpowiadać.
Ale nie, nie. Chodzi mi tutaj, ktoś dostał strzała ode mnie.
zostało zaznaczone, że został trafiony i nagle później go nie było.
Poszedł, poszedł Ali, poszedł W K S, Leni
To mnie może zabiłeś, a gdzie mnie zabiłeś? Na drodze?
Ali, Aliego to ja zabiłem.
i Kaczor.
To był na, to był na straży.
Najpierw zabiłem Wojtka, najpierw zabiłem Wojtka, później trafiłem N M S-a, a na końcu dostała jedna osoba.
To był na ry...
Zaraz wam powiem, co to był za koordy nawet.
Ja strzelałem do kogoś, kto był na tym, na wieży, wieży strażniczej.
Mnie zabito na drodze.
Dobra, wejdźcie wszyscy lobby.
Nie, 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 on był na górce.
To ten, to był na wieży strażniczej.
Trzy osoby były na górce.
To był od was, bo ja byłem.
Na pewno na górce był Wojtek, N M S i kto jeszcze?
Art był na wieży i ktoś jeszcze. Ale ja przeżyłem.
Art dostał ode mnie. Pierwszy W K S go przestraszył, on się położył, a za drugim razem wstał i dostał. A nie wiem, czy zginął, bo nie pisało, że zginął.
Właśnie, Kat, takie pytanie, Kaczor, do ciebie. To ty pobiegłeś przez tą bramę, się schowałeś w budynku?
No, ledwo przeżyłem. Na chy chytro.
Yy, Nie, ja stary wyciągłem z sejfu, wyciągłem tego briefcase'a, zbiegam po drabince, słyszę, że ktoś tu biega koło szpitala.
Nie, to ja byłem. Ja Turasa właśnie zabiłem, tylko że gdyby nie te pierdolone zombiaki, to nie wiem, czy byście mnie widzieli tam, jak leżałem, nie?
Ucie...
Przy tym budynku.
No. I uciekam spod tego
Yy, ja cię widziałem, strzelałem do
Kurwa.
szpitala.
ciebie. Do ciebie strzelałem.
Leni, wiesz, ja, ja padłem wcześniej, nie?
Fajny event.
I siedziałem...
Ale zanim do mnie strzeliłeś, to jeszcze ci zajęło trochę.
<laughs> Siedzi... Słuchaj, Leni, siedziałem z przewodnikiem na kanale, a przewodnik obserwował to wszystko i tak przewodnik mówi: ojej, oj. Leniego zombiaki obiegają.
Tylko widziałem takie czerwone te w ogóle.
Major, a ty gdzie ty byłeś?